No, pizza! No, trzeba wyciągnąć. Tyk.
No czekaj, dzwonek może jeszcze. A nie mogę teraz. Co tu się dzieje? Co tu się w ogóle odpierdala? Ciężarówka wywrócona.
O, dzięki! Fajfu.
No ale ja nie lubię kieleckiego. Team dekoracyjny. Słuchajcie, jaki majonez preferujecie? Opowiedzcie mi o waszych upodobaniach smakowych. Czy majonez kielecki, czy może 7 dyszek? 7 dyszek za kurs, kurwa, to się bardziej opłaca, stary, niż opierdalanie dragów, za które najpierw jeszcze musisz zapłacić.
O, na komendę!
Dobry.
Dobry pizza! Pan przekaże.
Co, już się nie zajmujesz?
Czym?
Łapaniem bandziorów?
Zajmuję się, zajmuję, no stale monitoruję tutaj miasteczko.
To dobrze.
Zgłaszam, wysyłam zgłoszenia, no jak dzisiaj dostarczałem pizzę, to taki garnuch na forum Drive mi dragi proponował jakimś innym jeszcze małolatem, chyba z jakiś 13-latek wracał z podstawówki i mu też proponował dragi. Też tam wysłałem zgłoszenie, ale widziałem, że chyba się zmył. No, to smacznego!
Dobra.
Miłego dnia!
Dobra, dzięki.
<laughs> No ale zajebista interakcja, kurwa. No i szacun, no i szacun. Co to co weekend pizdę pod okiem. No to współczuję ci, współczuję. <laughs> No zobacz, kurwa, no i to jest zajebista interakcja. Nawet nie musiałem ten. Nawet nie musiałem zgłoszenia, nic. Gościu sam wyszedł. Szacuneczek, gliniarz, szacuneczek.
Ty, co ty tu szczasz? Ty, Chińczyk, co tu szczasz, kurwa, pod komendą?
Co ja tu chciałem? Co kurwa Chińczyk, wyjebać ci?
Ty, ogarnij się, ogarnij! Nie sikaj tu, kamery są wszystko!
No. No i chuj, że są kamery.
Nie można sikać tu w miejscach takich publicznych, człowiek idzie po chodniku, a ty co?
Weź, weź kurwa.
No.
Wyjebie ci zaraz.
Ostatni raz, żeby to było.
Żebym ja cię widział ostatni raz, jak do niej mówisz.
A no, to się nie zesrał.
No, otwórz.
Chuderlaku.
No i chuj, kurwa, ja pierdolę. Weź spierdalaj, naprawdę.
Dawaj, bo nie ma paliwa.
No to kurwa otwórz.
Dawaj, bo nie ma paliwa. Co, drzwi już nie masz siły otworzyć?
Nie mam siły, wiesz?
Było nie szczać, kurwa, pod komendą.
Nie mogę, nie mogę. No i kurwa.
Dobra, idziemy tą pizzę dostarczyć i...
O, czyli to ile pizzy wpierdalają. Drugi raz tu jestem i drugi raz pizzę. Jebane matoły. Tylko by zabawiali. A robić to nie ma komu. Pizza!
Ty, jaka to jest robota zajebista, kurwa. Ty, ja pierdolę, ja już Jimmym tylko będę skuterem popylać i pizzę rozwozić. No stary, musisz znaleźć w sobie motywację. Jaka fura tu stoi w ogóle. Może pomyśl o tym, stary, że jak nie pójdziesz na tą siłkę, to nie wiem, w ciągu tego jednego dnia stracisz bardzo dużo energii. I już nigdy więcej ci się nie będzie chciało. Rozumiesz? Już nigdy więcej nie będzie ci się chciało na siłownię, jak dzisiaj nie pójdziesz. Czaisz to? I zmalejesz, będziesz miał 12 kilo wagi. I to w butach. Zimowych. No to idź, spoczy, idź.
A zaraz. O, teraz!
<laughs>
Kask to na tej bani cały czas nosisz, a nie jak mnie zobaczysz.
Przepraszam, przepraszam, akurat zapomniałem założyć. Przypomniałem sobie, jak was zobaczyłem. To dobrze, że sobie przypomniałem, bo tak to mógłbym sobie zrobić krzywdę.
Dobrze, no ale mogłeś wcześniej zrobić, nie?
No, prawda, prawda, ma pan rację. Bardzo pana przepraszam. No, siebie przepraszam bardziej, bo faktycznie mogłem sobie zrobić coś. To jest tylko i wyłącznie dla mojego bezpieczeństwa.
Jasne. Dokładnie, dobra. Trzymaj się.
Cześć.
Czy to jest ktoś?
Aha, niezła limuzyna! Nieźle wyglądasz!
Dzięki.
Szofer, haha!
No jak chcesz, możesz się przykarnąć.
Nie, to może następnym razem, jestem w pracy!
Dobra.
Pizza, pizzy dzisiaj jecie!
A, bo to nie tu.
Kurde, to naprzeciwko. Dzięki!
Worek na śmieci, wózek, zdjęcie policyjne. Nie ma.
O, na koło z pizzą.
Patrz, jak dużo tej policji jest. Tylko ciężko jeszcze stwierdzić, która to jest prawdziwa, a która to jest fake. O. Słoneczko. <clears throat> Dobra, dostarczam tą pizzę, ja spierdalam. A, jeszcze dwie mam.